Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. W ogóle dawno wydaje mi się, że nie nagrywałam odcinka, w sumie, no nie wiem, ponad tydzień chyba nie nagrywałam, to jak na mnie to sporo. Ale dzisiaj mamy superancki dzień, mamy dzisiaj piątek, 15, a nie, w sumie, no nie ponad tydzień, tydzień nie nagrywałam, bo ostatnio zakończyłam Dzień Kobiet, ale wydawało się jakby dłużej. Tak, co ja chciałam mówić? Tak, mamy dzisiaj 15 marca, 15 marca, piątek, skończyłam lekcję o 11. A superancko było, jest przepiękna pogoda, piąteczek, weekend się zaczyna. Czy lepiej być mogło? Nie umiem się dzisiaj wysłowić, czy mogło być lepiej? Nie sądzę. Wczoraj byłam na keyboardzie, także dzisiaj go nie mam. Do kościoła też dzisiaj nie idę, dlatego że jadę do dentysty, ale to nie jest mój główny punkt. Czemu ja nie mam jednego kluczyka? <laughs> Ej, dopiero teraz to zauważyłam. To nie jest mój główny punkt wyjazdu, ponieważ jadę do Empika odebrać książkę nową. Pokażę Wam później jaką. Muszę też podjechać do Rossmanna na zakupy. Co jeszcze muszę zrobić? A, jedziemy z mamą chyba coś tam na jakiś zakup. Do nowych sklepów popatrzeć, które się otworzyły u nas w mieście, także będzie ciekawie, fajny, ciekawy dzisiaj dzień, cieplutko, też jest cudownie, serio 15 stopni, a w słoneczku jeszcze więcej, także fajnie, wiosna się już coraz bardziej zaczyna, też za niedługo mam urodziny i wydaje mi się, że będę dla Was też nagrywała vloga z moich urodzin, chociaż nie wiem, czy je będę robiła, ale ogólnie z tego mojego dnia urodzinowego. No, ogólnie powiem Wam szczerze, że teraz jest taki jeden z lepszych czasów ostatnio dla mnie, bo kilka wcześniejszych miesięcy było dla mnie dosyć ciężkie pod wieloma względami, ale teraz serio, teraz czuję, że odzyskałam wolność w związku z tym, a też po prostu mam cudownych ludzi wokół siebie i po prostu aż chce się żyć, wstawać rano nawet do szkoły. No, nawet do szkoły. Także no, pogadałam sobie szybko 2 minuty do Was. Co tam u mnie. Mam nadzieję, że coś zrozumieliście. Na razie się zbieram i jedziemy właśnie do dentysty, ale tylko na higienizację chyba będę miała bielsze zęby, także super. A później na jakieś zakupki czy coś. Zobaczymy, jak to będzie. Miłego oglądania.
You know.
I begin to. I begin to.
Mm.
Jestem w sklepie z butami i zastanawiam się właśnie nad Nike'ami. Chciałam Air Force, ale są takie. I wiadomo, fioletowych nie kupię. To jeszcze tak nie widać, ale są fioletowe. Ale postaram się poszukać na stronie właśnie białych, było mega wygodne. Mega fajny, jakiś model, jakiś Broke Low Recuffed, coś takiego. Zobaczymy, jak znajdziemy, to będzie fajnie. Mierzyłam też inne. Już wam pokażę. Mierzyłam też takie, ale one są strasznie ciężkie i dosłownie piętami wypada. W sumie jakby był czarny znaczek, by było ładnie, ale spróbujemy ogarnąć te. Nie wierzę, patrzcie, ile znaczników. Jestem w House'ie i ogólnie wcześniej miałam House'a u siebie, ale był dużo mniejszy, tak samo Cropp. Teraz otworzyły się dużo, dużo większe. Serio, są ogromne, jakbym pojechała do jakiegoś Krakowa. A to nie jest jednak Kraków. Weszłam i dosłownie przeszłam pół sklepu i już mam tyle rzeczy. I po prostu mój portfel... Nie, no ja nie mam kasy jeszcze przed urodzinami, ale piękne, piękne rzeczy są i nawet nie patrzyłam na cały sklep, bo bym za dużo rzeczy wzięła. Także mierzymy. W sumie ładna, ale nie wiem, czy czasem większy rozmiar byłby lepszy.
You know.
Cześć moi drodzy, wróciłam, jest 19, czuję się, jakby była 21, jestem taka zmęczona, ale kupiłam dosyć fajne rzeczy. Część mam, moja mama wzięła, więc będę musiała po niej iść, ale kupiliśmy z moją mamą takie coś w Action. I jakie to jest dobre. Ja je widziałam na TikToku, one są przepyszne. Teraz pokażę Wam, co kupiłam. Kupiłam taki album na zdjęcia, to dla prezentu pewnego. Trzeba mi w ogóle. Wracam sobie z mamą, już jesteśmy w połowie drogi do domu i sobie przypomniałam, że nie byłyśmy w Empiku. Jak ja mogłam o tym zapomnieć? Nie wiem. A jutro po prostu moja ciocia mi odbierze. Także tu mam tylko książki, których musiałam zrobić recenzję, a i tak tego nie zrobiłam. Super. Byliśmy w Rossmannie, kupiłam serum z olejku z czarnuszki. Kupiłam szampon mój ulubiony. Jest i Carmexa wiśniowego, nie miałam wiśniowego, więc przetestujemy. I piankę z jaj i rzeżuchę. A teraz kupiłam tą bluzę, którą Wam pokazywałam. Zobaczcie. Jestem mega happy. W sensie moja mama mi kupiła, ale zobaczcie. Taka beżowa. Jezus, daltonista. Szara. Z napisem Enjoy. W ogóle nie mam takiej bluzy, mam jakąś starożytną. Mam na przykład tą, ale ona już jest stara. Chciałabym mieć jakąś z kapturem, ale mierzyłam XS, to co Wam pokazywałam. Ale kupiłam jednak S, po prostu ładnie wyglądała. Także czekajcie, ubiorę sobie jakieś dżinsy, które do tego pasują i pokażę Wam, jak to wygląda. Okej, ubrałam sobie kolarki, dlatego że nie miałam sobie zbyt jakichś jeansów, które by do tego pasowały. Ja nie wiem, czy mówiłam, jak coś, to ta bluza jest z House'a, także tak to się prezentuje i wzięłam S, bo powiem wam szczerze, że jakoś lepiej wygląda. Nawet tak wygląda spoko, jak tak się zrobi.
To jeszcze lepiej, także fajna. Tutaj taki napis ma kaptur, nareszcie mam bluzę z kapturem, w ogóle jeszcze go nie zakładałam. O, wygląda fajnie, przynajmniej coś. Także cool, fajnie. Nowe ubranko do kolekcji i lecę sprzątać, bo po prostu mamy 19, a jestem w kropce ze sprzątaniem. Dzień dobry, mamy kolejny dzień. Wczoraj w ogóle Wam nie pokazałam dokładnie wszystkiego, właśnie coś tam mówiłam, że moja mama miała te zakupy z Action, także no, mamy już 15. Nie odzywałam się dzisiaj do Was, bo wstałam, coś tam robiłam, uczyłam się, byłam na zakupach, na spacerze, ale teraz znowu siadam do nauki. Ale jedną z rzeczy właśnie, która jest super i wczoraj ją kupiłam, jest taki oto kubeczek, taki mały różowy w Action. Nie wiem, ile kosztował, jakieś 6-7 zł, a jest przepiękny, idealny na takie małe cappuccino, także może sobie później drugie zrobię, bo no, to jest taka mała kawka. Mam też mojego ulubionego batona proteinowego. Kupiłam też Arizonę wczoraj. Arizonę brzoskwiniową. W ogóle mega dawno nie piłam Arizony stricte, a brzoskwiniowej jeszcze chyba nigdy nie piłam, tak mi się wydaje, więc sobie przetestuję. No ale to później ja zmykam się uczyć. I kupiłam też wczoraj dezodorant, ale to nikogo raczej nie ciekawi, po prostu, żeby mieć. Wieczorem prawdopodobnie też będę miała książkę, bo mi ciocia przywiezie, także pokażę Wam jaką. Jestem mega podekscytowana, bo to jest drugi tom jednej z moich fajnej po prostu książki. Może nie jednej z moich ulubionych, ale bardzo fajnej. Lecę teraz robić fiszki do konkursu z angielskiego. No, także w miarę ładny dzień, no nie w miarę, ogólnie ładny dzień. Wcześniej padała, teraz jest ładnie, więc może później wyjdę na jakieś rolki, rower. Właśnie na rolkach ciężko mnie powiedzieć na moim zadupiu, bo tutaj zbytnio nie... O, ale mam kołtuny w ogóle. Dobra, nieważne, idę się uczyć, a później rozczeszę włosy. Pouczyłam się godzinę angielskiego i mam za bardzo English w głowie, dlatego testujemy sobie Arizonę. Ja testowałam <laughs> w ogóle na moim kanale jeszcze jak półtorej roku temu zaczynałam, bo ja w czerwcu, pod koniec czerwca 2 lata temu, w sensie 2022 roku zaczęłam nagrywać tam właśnie, jest chyba test Arizony Mango i jeszcze jakąś inną owocową testowałam w ogóle. Jak sobie oglądałam takie filmiki, mam trochę sentyment do tego, ale trochę mnie to cringe'uje. Te wcześniejsze filmiki. Czekajcie, bo mam długie paznokcie i ja w ogóle... Ała. Mało piję napoi w puszkach, ale to dlatego, że większość napoi w puszkach jest gazowana, a ja nie lubię napojów gazowanych. Także, no cóż, testujemy sobie. Dawno nie piłam Arizony zwykłej, dawno nie piłam, ani w ogóle smakowej, także robimy taste test. W ogóle ostatnio właśnie jak byłam w Action z moją przyjaciółką w ferie, to chciałyśmy kupić, ale nie było, więc okej. Powiem tak. Chyba bardziej mi w ogóle smakuje niż zwykła Arizona, bo w zwykłej czuję Tylko miód, a tutaj wiadomo, czuć tą poświatę, czuć ten posmak miodu, no bo jednak jest tutaj właśnie no, zielona herbata z miodem, ale no jest jeszcze brzoskwinia, i którą bardzo fajnie czuć, w ogóle mega ładna jest puszka, także wydaje mi się, że jak będę miała, to będę piła jedną zmianę, ale chyba ta mi jednak bardziej smakuje. Ale jeśli chodzi właśnie o te smakowe Arizony, to jeszcze Wam, jak nie próbowaliście, mega polecam posmakować tą mango. Przepyszna jest, przepyszna. Chyba moja top Arizona, to będzie top 2. Bardzo dobra jest też, ale kosztuje już prawie 5 zł w Action. Inflacja szaleje, pamiętam jeszcze jak były po 3,50. No, to tyle. Cheers.
You know. You know. You know.
Wyszłam na spacer. <laughs> Wyglądam jak burek, jak ziemniak, ale mam słuchawki, mam tak spięte włosy i musiałam ubrać opaskę, bo jest trochę zimno. I co? No i super jest, ale przyszło mi powiadomienie, że słuchawki mi się wyładowywują. Super po prostu. Jestem ponad kilometr od domu, ale no bardzo fajnie, jest taka ładna pogoda. W sensie, no nie, że ładna, bo nie świeci słońce, ale nie jest za zimno i sorry za to, że jak wyglądam, masakra jest. Jestem taka pyzia, jak mam takie włosy spięte i mam taką opaskę nałożoną, ale jest pięknie, ptaszki ćwierkają, za chwilkę wiosna. W sumie już powiedzmy, wiecie, kalendarzowo jeszcze nie ma, ale już tak w powietrzu to czuć. To nie jest jednak zima, to już moi drodzy, nie ten vibe jest. Także fajnie, wracam, pouczę się jeszcze trochę historii i to będzie na tyle, jeśli chodzi dzisiaj. Cześć moi drodzy, wróciłam do domu. Przyszłam zakończyć powoli dla Was ten odcinek, ale pokażę Wam książkę. Pokażę Wam książkę, która mi przyszła. Także jest to druga część dylogii Science, czyli w sumie ostatnia część. The Science of, nie wiem jak to się czyta, ale się pisze Affection przez 2 F. Tak, tak w ogóle patrzcie jaka cegła. To jest moja druga najgrubsza książka, bo pierwsza to jest My Beloved Monster, które swoją drogą bardzo polecam. Czekajcie. Także tak, mam The Science. Tak się prezentuje, w ogóle bardzo ładne okładki mają. Tak się prezentuje wklejka tutaj i tutaj. No i bardzo podobała mi się tamta książka, chyba tamta miała niecałe 400 stron, ta ma 630. Patrzcie, jaki obrazeczek na prologu jest, wow. Ale Wam nie pokażę, nie, nic Wam więcej nie pokażę, no bo wiecie, jak ktoś nie czytał pierwszej albo jest w trakcie, no to zaspoileruję. Tak się prezentuje pierwsza, tak się prezentuje druga. Patrzcie, jaka w ogóle różnica.
No, także fajnie. Też idę się za chwilę uczyć historii chwilę i później będę kończyła Hellish. Drugi tom. Na początku byłam słabo nastawiona na tej serii, w pierwszym i do połowy drugiego, ale teraz co tu się dzieje? Ja jak się odkopię w książkach, to zamawiam kolejny tom. Na razie chcę sobie przeczytać to właśnie, co mi przyszło i dostanę też książki na urodziny, więc na razie się wstrzymuję. Później wychodzi Lost Friends i September Sun, więc pewnie dopiero w połowie <laughs> kwietnia zamówię trzeci tom, ale bardzo mi się podoba. Zostało mi 60 stron, także będę kończyła dzisiaj. No, także taki szybki update czytelniczo-książkowo wszystko. Dobra, nie umiem gadać. I chyba będziemy kończyć tego vloga, bo nie chcę, żeby był jakiś za długi. Mam nadzieję, że się Wam podobał. Widzimy się w kolejnym, nie wiem kiedy, nie wiem czy przed urodzinami, czy będzie to już vlog urodzinowy, czy coś, ale no ostatnio super mam okres i po prostu doceniam każdą chwilę i cieszę się, że wreszcie po ciężkim czasie potrafię się cieszyć z takich mniejszych, większych rzeczy, także buziaczki, trzymajcie się i do następnego.